Moi kochani, powracam do Was szybko, bo wygląda na to, że śmiałek już zbiera się do skoku. Przynajmniej na razie tak to wygląda. Bo z tamtej tylnej krawędzi tej platformy przesunął się właśnie na tą, z której powinno się skakać. W ogóle nie powiedziałam Wam wcześniej, że tak naprawdę ten kanał Koryncki tworzy Peloponez de facto jako wyspę. Gdyby tych mostów nie było, to Peloponez de facto staje się wyspą. I to jest naprawdę ciekawe. Ale teraz znowu przybliżenie na śmiałka. Wydaje mi się, że to jest ten gościu w białej koszulce. Tak, to on. Już wstaje. Chyba dostaje ostatnie instrukcje od tamtych instruktorów. Ustawia się. I skacze. Wow! Ale on wisi do góry nogami. Wow! Dobra, to na tyle z tego skoku i teraz się z wami pożegnam. Zobaczymy się niebawem. Cześć!